Czy wiesz, że są ptaki, które choć nieoswajane szukają bliskości człowieka? Tak zachowują się jaskółki dymówki. Swoje gniazda najchętniej budują we wnętrzach budynków, stajniach, stodołach, chlewach. Wszędzie tam, gdzie mogą liczyć na zwierzęcą sierść, mięciutki materiał do wyściełania gniazda, a później na obfitość pożywienia owadów. Do tego co roku pokonują na zimowiska i z powrotem nawet dwanaście tysięcy kilometrów, a że mogą żyć kilkanaście lat, pokonują w tym czasie odległość jak z Ziemi na Księżyc i to pięciokrotnie. O innych ciekawych ptasich zwyczajach i przystosowaniach opowiem Ci w tej lekcji. Ptaki spotkasz wszędzie, od tropikalnej dżungli Amazonii po lody Antarktydy i od pustynnych wydm Sahary po bagna i rozlewiska Bangladeszu. Różne środowiska wymuszają różne przystosowania. Spędzająca większość życia na wodzie kaczka czy nurkujący w głębiny kormoran albo pingwin potrzebują do pływania łap spiętych błoną pławną oraz specjalnego, nieprzemakalnego pokrycia piór chroniącego je przed nasiąkaniem. Takie ubranko na nic nie przydałoby się jednak żyjącym na suchych równinach strusiom i emu, które problem mają z chłodzeniem. Pióra tych ptaków są puchowe i mięciutkie, za to nogi mają strusie potężne. Potrafią uciekać na nich pięciometrowymi susami z prędkością ponad siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, czyli biegają szybciej niż konie. Przebiegnięcie maratonu zajęłoby strusiowi afrykańskiemu jakieś czterdzieści minut, a najlepsi długodystansowcy wśród ludzi potrzebują dwóch godzin. W Polsce palmę pierwszeństwa pod względem masy dzierżą łabędzie. Te białe gęgacze potrafią ważyć do piętnastu kilogramów. Jeśli by jednak brać pod uwagę nie wzrost czy masę, a rozpiętość skrzydeł, to rekordzistą jest bielik, nasz drapieżny ptak, zwany niesłusznie orłem, choć pochodzeniem bliżej mu do sępów niż orłów przednich. Rozpiętość jego skrzydeł dochodzi do dwustu czterdziestu centymetrów. I uwaga, u tego gatunku, podobnie jak u wielu innych ptaków drapieżnych, jak sokoły, jastrzębie czy sowy, samice są sporo większe. U krogulców nawet o połowę. Drapieżniki polują na rozmaite ofiary, a na jakie można częściowo wywnioskować z ich wyglądu. Na przykład nasze bieliki mają gołe nogi, bo duża część ich diety to ryby, a lepiej nie moczyć sobie piór, wyławiając je z wody. Tymczasem ich kuzyni, orły przednie, mają długie aż po palce pierzaste portki, które chronią nogi przed chłodem.
Te ptaki polują głównie na zwierzęta lądowe – lisy, zające, koty domowe, kruki, sowy. Na drugim biegunie mamy prawdziwe liliputy. Najmniejszy z ptaków, koliberek hawański, zwany także trzmielakiem, waży zaledwie półtora grama, czyli tyle, co duży trzmiel. Podobnie jak trzmiele czy pszczoły, żywi się kwiatowym nektarem, a żeby przeżyć, musi co dzień zjeść połowę tego, co waży. To robi z niego świetnego zapylacza. W poszukiwaniu jedzonka zapyla nawet tysiąc pięćset kwiatów dziennie. Najmniejszym polskim ptakiem jest mysikrólik. W porównaniu z trzmielakiem duży z niego gość, bo waży nawet siedem gramów. Żywi się drobnymi owadami, larwami i pająkami. Średnio żyje osiem miesięcy, ale zdarzył się rekordzista jak na takiego malucha, który przeżył siedem i pół roku. A czy wiesz, których ptaków jest u nas najwięcej? Nie, wcale nie gołębi, wron czy gawronów, choć mieszkańcom miast może się tak wydawać. Otóż skowronków, ponad dziesięć milionów par. Dużo mamy też zięb, nawet dziewięć milionów par. I wróbli, około sześć i pół miliona par. Na pewno znasz powiedzenie wybierać się jak sójka za morze. Ilustruje ono jeden z najciekawszych ptasich zwyczajów – migracje. Chodzi o to, że wiele gatunków ptaków w ciągu roku przemieszcza się na duże odległości pomiędzy miejscami, w których zimują, a terenami, gdzie się rozmnażają i wychowują potomstwo. Przyczyny migracji są praktyczne – odpowiednia temperatura i dostępność pokarmu. Tyle, że w takich miejscach zwykle panuje ścisk, a konkurencja o pożywienie bywa zabójcza i to dosłownie. Niektóre ptaki wolą więc poświęcać czas na długą podróż, byle w miejscu docelowym nie miały aż tylu konkurentów. Naszą krajową ikoną zamorskich podróży są bociany, które co roku pokonują kilka tysięcy kilometrów do Afryki i z powrotem. Ich charakterystyczny klekot obwieszcza wiosnę, a sierpniowe sejmiki zwiastują nadejście jesieni. Pomysłów na wędrówkę ptaki mają wiele. Widzieliście zapewne charakterystyczne klucze bocianów, gęsi albo żurawi. Te ptaki latają bardzo daleko i często przez długi czas nie mają gdzie wylądować. Charakterystyczna formacja pomaga oszczędzać energię ptakom lecącym za liderem klucza, na której to pozycji ptaki regularnie się wymieniają. To sprawia, że zasięg lotu każdego członka klucza rośnie aż o siedemdziesiąt jeden procent. A skąd ptaki wiedzą, którędy i dokąd lecieć? Z tym też bywa różnie. Jedne do orientacji wykorzystują położenie słońca lub księżyca. Inne nawigują, obserwując bieg rzek czy linię brzegową mórz. Gołębie pocztowe potrafią orientować się w swoim położeniu i dalszej trasie nawet po przebiegu linii wysokiego napięcia.
Są gatunki, które mają zdolność wyczuwania pola magnetycznego Ziemi, co pomaga im pokonać co roku trasę z Arktyki na Antarktydę i z powrotem, czyli około siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Rekordzistami w locie bez postoju są kuzyni bekasów, szlamniki zwyczajne, które co roku przelatują z Alaski do Nowej Zelandii, czyli ponad jedenaście tysięcy kilometrów. Te podróżujące na krótkich dystansach odnajdują drogę po zapachu, jak psy tropiące. Badacze przyrody coraz lepiej poznają zwyczaje migracyjne ptaków. Od wielu lat migrujące osobniki chwyta się w specjalne sieci i znakuje używając obrączek, lekkich obejm z metalu lub plastiku zakładanych na nogę ptaka. Dzięki unikalnemu numerowi ktoś, kto złapie takiego ptaka później w innym miejscu na świecie, może się dowiedzieć, gdzie został zaobrączkowany, a także ile ma lat. Bociany czy żurawie śledzi się też wykorzystując specjalnie przystosowane lokalizatory G P S. A gdzie w tym wszystkim wspomniane na początku sójki, spytasz? Otóż one też migrują, choć mało kto to zauważa, bo nie podróżują stadami i latają niedaleko. Nasze polskie sójki zimują na południu Europy, zaś do nas przylatują nieco większe i cięższe, ale poza tym identyczne sójki ze wschodu i północy. Mało kto je rozróżnia, więc zanim wprowadzono obrączkowanie, śmiano się z sójek, że daremnie przygotowują się do drogi. Migracje mają naprawdę potężny wpływ na życie ptaków. Taki lot to wielki wysiłek dla organizmu, dlatego ptaki często dolatują na miejsce wyczerpane i sporo lżejsze. Koliberki rubinobrode przed migracją podwajają masę ciała w zaledwie cztery dni. Perkozy zauszniki przed lotem napychają się do nieprzytomności krewetkami tak, że niemal nie mogą się unieść w powietrze, a mimo to w trakcie dwunastogodzinnej przeprowadzki tracą czterdzieści procent masy ciała, głównie tłuszczu. Wspomniane wcześniej szlamniki w locie spalają też własne mięśnie, by dostarczyć organizmowi wody. W końcu w powietrzu nie można się napić. Rekordzistom w trakcie lotu z Europy do Afryki kurczy się nawet mózg. Jeśli jesteś uważnym widzem, to z pewnością potrafisz podać trzy przystosowania ptaków do drapieżnictwa. To świetny wzrok do wypatrywania ofiar, mocne pazury do ich chwytania oraz ostry dziób do rozszarpywania mięsa.
Dzięki stałocieplności ptaki opanowały wszystkie kontynenty i żyją w każdej strefie klimatycznej, od biegunów po tropiki. Część gatunków, jak strusie czy pingwiny, wtórnie utraciła zdolność latania, przystosowując się do życia na lądzie i w wodzie. Większość ptaków to drapieżniki, ale są wśród nich też roślinożercy, owadożercy i padlinożercy, a nawet nektarniki. Wiele ptaków migruje, pokonując z zimowisk do miejsc lęgowych niejednokrotnie tysiące kilometrów. Na dzisiaj to już wszystko. Obejrzyj nasze pozostałe filmy z tej playlisty, a po więcej materiałów zajrzyj na naszą stronę pistacja kropka T V.